Tu naprawdę tunel potrafi parzyć. Zobaczcie, do czego teraz Lopez tego używa. Podgrzewa sobie zapiekanki.
No bardzo bardziej tak może zachowawczo przyjechaliśmy, zwłaszcza ostatni OS. Ale myślę, że kibice generalnie są zadowoleni, bo na nich bardzo nam zależy.
Na pierwszym OS-ie od razu złapaliśmy kapcia w połowie odcinka specjalnego, najechaliśmy na coś, się okazało, nie przebiliśmy opony, nigdzie nie przecięliśmy. Powoli schodziło powietrze, sam tak nie do końca byłem pewny właśnie, bo w jednych zakrętach mi auto po prostu uciekało tyłem, a w drugich trzymało i tak straciliśmy parę ładnych sekund, a przede wszystkim pewność siebie.
Trzecie miejsce takie, można powiedzieć, solidne, ale jutro jest jeszcze ciężki dzień, wszystko się może zdarzyć, więc trzeba cisnąć bardziej.
Problemy zażegnane, zostało po nich trochę wściekłości w środku. Po ostatnich dwóch OS-ach pojawił się uśmiech na twarzy, więc tak jestem lekko zmieszany przed jutrzejszym dniem. No nie, ja spróbuję utrzymać niezłe tempo i jutro cisnąć jak się da najmocniej, bo widać, że możemy.
Ten samochód nas zaskakuje i to w takich miejscach, gdzie nie powinno się nic dziać. Po prostu stajemy w poprzek, robi się to nieprzyjemne, niebezpieczne i jedzie się nam po prostu źle. No, my na tą chwilę jesteśmy w stanie przyspieszyć, nie wiem, 2-3 sekundy, ale nie 15.
Troszeczkę przyspieszyliśmy, poprawiliśmy się na każdym odcinku. W pierwszej pętli niestety nie trafiliśmy z doborem opon, w drugiej już było całkiem dobrze. Nie chcę też zbytnio przyspieszać, bo nie czuję się na siłach na tę chwilę, ale generalnie tempo chyba jest dobre.
Odkąd złapaliśmy kapcia na pierwszym OS-ie drugiej pętli, to przestaliśmy trochę śledzić wyniki od 10. miejsca w górę. Także interesuje nas tylko miejsce od 10 w dół. Ewentualnie no może do 7, bo takie są może do 8, no może jak jutro wszystko się poskłada, to mamy szansę na 8. miejsce na koniec rajdu.